Witajcie moi drodzy, to ja wasza wróżka Natalia, witam się z wami serdecznie. No i oczywiście odczytam wam horoskop na 12 znaków zodiaku na kolejny tydzień. Osobom, którym napisałam, żeby się do mnie zgłosiły, to bardzo proszę, żebyście nawiązały ze mną kontakt, żeby ustalić sesję tarota. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to w tym tygodniu widzę, że będziesz miał jakieś plany co do związku, co do waszej wspólnej przyszłości. Będziecie mieli plany jakiegoś wspólnego wyjazdu i na pewno w waszych sypialniach będzie dosyć gorąco w tym tygodniu, także w uczuciach, w miłości się będzie układać. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę, że mogą być małe problemy, które będą bardzo szybko pokonane. Przed wami w pracy jest nowy początek. Może coś nowego ci szef zaproponuje, więc warto to coś nowe spróbować. I wiele z was może po prostu rozpocząć nową pracę, która będzie warta świeczki. A kartą tygodnia jest dziesiątka mieczy. Jeśli w tym tygodniu będziesz przeprowadzał jakieś transakcje finansowe, zabiegi medyczne, one będą dobrze przeprowadzone. Ale jeśli chodzi o związki, to mogą jakieś nieudane związki w tym tygodniu się Wam właśnie zakończyć. Byk. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to ten tydzień będzie bardzo sprecyzowany. Twoje uczucia będą bardzo dojrzałe. Będziesz wiedział, czego chcesz od życia, od związku, od otoczenia. I to będzie dobre i korzystne. W zdrowiu umiarkowanie, na pewno problemy zdrowotne pokonasz, na pewno wszystko się ułoży. W pracy co niektórych czeka jakiś wyjazd. Może co niektórzy też wejdą w jakieś spółki, ale te wszystkie sprawy, które będą w tym tygodniu związane z pracą, one wszystkie będą korzystne. A kartą tygodnia jest koło fortuny, więc los coś Wam ześle. Nie przegap jakiejś szansy, nie przegap czegoś, żebyś czegoś właśnie nie stracił.
Panna. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to w Twoim życiu pojawia się jakiś przyjaciel, który będzie Ciebie wspierał, który będzie Tobie pomagał. I właśnie w Waszych związkach będzie się naprawdę bardzo sympatycznie działo, ale też niektóre przyjaźnie, które są, mogą się przekształcić w stały, piękny związek. Jeśli chodzi o zdrowie, to uważaj, bo możesz mieć jakiś problem, możesz się przeziębić. Na pewno będziesz musiał się przyłożyć, żeby pokonać właśnie problem zdrowotny. Także dbaj o siebie. Tak samo nie nadużywajcie jakichś używek, bo co za dużo, to też niezdrowo. W pracy możesz spodziewać się właśnie jakiegoś fajnego prezentu. Właśnie ktoś może cię w pracy zaskoczyć właśnie prezentem. A kartą tygodnia jest ósemka mieczy, więc wiele z Was może gdzieś wyjechać, może gdzieś się przemieszczać, podróżować, ale też będziesz walczył z uczuciami, będziesz się starał podjąć właśnie jakieś decyzje na życie. To by było na tyle, jeśli chodzi o żywioł ziemi. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno przed Wami jest nowy początek. Przede wszystkim dla osób samotnych. Jakiś dobry układ, dobry związek szykuje się na horyzoncie. I jeśli jakieś kłopoty były w związku, one będą zażegnane, dojdziecie do porozumienia i zaczniecie wszystko od początku. W zdrowiu też będzie jakaś pomoc, będzie pokonanie właśnie jakichś problemów zdrowotnych, ale też karty Ci mówią, żebyś zainwestował w siebie, żebyś po prostu nie żałował na swoje zdrowie. No i też ktoś Ci będzie finansował jakieś sprawy zdrowotne. Jeśli chodzi o pracę, to będzie dużo tej pracy, poświęcisz się pracy, ale też możesz po prostu wykonywać pracę względem swojego powołania, względem swojej pasji. Po prostu będziesz poświęcał się właśnie swoim pasjom, będziesz robił to, co lubisz, ale też co niektórzy mogą zatęsknić właśnie, być może co niektórzy będą na jakichś urlopach, więc będziecie tęsknić za powrotem do pracy. A kartą na ten tydzień będzie pustelnik, więc będziesz trochę taki czuł się wyobcowany, troszeczkę taki samotny.
Bliźnięta. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno będziesz miał spore problemy, duże nieporozumienia w tym tygodniu, no i jakąś rywalizację. Uważaj, żeby w wasze związki nie wdarły się właśnie jakieś trójkąty, jakieś oszustwa, jakieś po prostu zdrady. I co niektórzy nawet zakończą związki. Jeśli chodzi o zdrowie, to będzie taka przemiana. Na pewno pokonasz problemy zdrowotne i przed tobą jest nowy etap w życiu. W pracy będzie jak najbardziej, będzie bardzo dobrze się układać i na pewno będziesz zajmował stanowisko odpowiednie swoich kwalifikacji. Jesteś naprawdę mądrą osobą i umiesz dojść do swoich celów, do tego właśnie, co lubisz. A kartą tygodnia jest diabeł, więc uwikłaś się w jakieś swoje sprawy, ale na pewno je wszystkie pokonasz. Będzie ci ciężko, ale wszystko się poukłada po twojej myśli. Waga. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to dostaniesz jakąś nową, jakąś świadomość, bardzo dobrą względem uczuć. Dostaniesz jakąś nową ofertę. Przed wami jest nowy początek dla samotnych wag. Wróży to stabilny, wspaniały związek na horyzoncie. No i osoby, które właśnie miały jakieś problemy w związkach, one wszystkie będą zażegnane. Jeśli chodzi o zdrowie, to wiele państw pod tego znaku może właśnie spodziewać się, że w niedługim czasie staniecie się mamami, ale też musicie uważać właśnie na przeziębienia. Wiadomo, że teraz jest zimno, trzeba się ubierać ciepło, więc po prostu zadbajcie o siebie, żebyście się nie zaziębiali. Jeśli chodzi o pracę, to może być właśnie jakaś konkurencja, jakaś rywalizacja, no i nawet może dojść do kłótni w pracy. A kartą tygodnia jest ósemka pentakli, więc na pewno przed wami jest nowy początek. Będziesz musiał zacząć coś od początku, ale warto spróbować i warto, żebyś się z tego nie wycofał. To by było na tyle, jeśli chodzi o żywioł powietrza.
Żywioł ognia, baran. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz naprawdę w pięknym nastroju. Coś bardzo istotnego względem uczuć się u Was zadzieje. Być może co niektórzy w bardzo krótkim czasie wstąpią w związek małżeński. Będziecie mieli właśnie plany do waszego wspólnego życia, ale też możesz właśnie bardzo fajnie się zareklamować przed swoją ukochaną osobą. Może on właśnie w tym tygodniu dostrzec coś w tobie naprawdę wyjątkowego, co do tej pory nie widział i na pewno to bardzo dobrze oceni. Jeśli chodzi o zdrowie, no to na pewno pokonasz problemy zdrowotne i w miarę będzie wszystko umiarkowany tydzień. W pracy przychód dużych pieniędzy, no i ta praca naprawdę będzie dla Was na ten moment zadowalająca. A kartą tygodnia jest dwójka buław, więc będziesz się zastanawiał, czy iść na spotkanie, czy wejść w ten związek, czy wejść w tą spółkę, więc jak najbardziej nie zastanawiaj się, bo warto po prostu być w tym związku, warto wejść w spółkę i też warto pójść na spotkanie, więc macie nie odkładać. <clears throat> Lew. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucie lwa, to wiele z Was może właśnie mieć problem w związkach. Możecie się właśnie pokłócić, a nawet może dojść do rękoczynów. Też w Waszych związkach będzie przeszkadzać jakaś kobieta, która będzie robić intrygi, która przez kobietę właśnie będziecie mieli problemy w związkach. Proszę uważać. Jeśli chodzi o zdrowie, to wiele z Was też uda się właśnie do specjalistów, do lekarzy. Na pewno będzie postawiona jakaś dobra decyzja. No i na pewno będzie pomoc. Będziesz miał pomoc dobrą i fachową, jeśli chodzi o Twoje sprawy zdrowotne. Jeśli chodzi o pracę, to też w pracy dobry biznes, dobre przemiany, ale też niektórzy mogą stracić w tym tygodniu pracę. Ale proszę się nie Nie martwić, bo nic się nie dzieje bez przyczyny, dlatego że w perspektywie bardzo szybko znajdziesz dobrą pracę. Jeśli w tym tygodniu będziesz przeprowadzał jakieś transakcje finansowe, zabiegi medyczne, one będą wszystkie pozytywnie przeprowadzone. A kartą tygodnia jest dziesiątka pentakli, więc wiele z Was uda się na jakieś zakupy, będzie w jakiejś większej grupie ludzi, na jakimś spotkaniu, no i też jakieś zobowiązania będziesz musiał uregulować. Strzelec. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będą bardzo dobre i stabilne. Możesz dostać jakąś wspaniałą wiadomość względem uczuć. Coś naprawdę fajnego może się wydarzyć. Ale niektóre przyjaźnie w tym tygodniu mogą się przekształcić właśnie w związek, w coś właśnie bardzo fajnego. Jeśli chodzi o zdrowie, to pokonasz jakiś problem zdrowotny, jest uzdrowienie, taka radość, spełnienie i wiele osób spod tego znaku pań może spodziewać się właśnie potomstwa. Może właśnie się dowiedzieć, że są w ciąży, że w perspektywie w niedługim czasie będą mamami. Jeśli chodzi o pracę, w pracy stabilizacja, siła wyższa waszymi sprawami się zaopiekowała, waszą karierą. W każdym bądź razie bardzo sympatyczny, pozytywny tydzień, a kartą tygodnia jest kapłan. No, lepiej nie trzeba. Król buław, słońce, kapłanka, kapłan. No, rewelacyjny tydzień pod każdej dziedzinie życia, czego i Wam życzę. Żywioł wody, rak. Uczucie, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to w tym tygodniu bardzo coś ważnego w Waszych uczuciach, związkach się zadzieje. Będzie to bezcenne na wagę złota. Naprawdę będziecie przeżywać wspaniałe, szczęśliwe chwile. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno będziesz miał jakiś problem. Będziesz musiał szybko działać, żeby pokonać właśnie chorobę. W pracy pozytywne zmiany i też czekają Was awanse. No i naprawdę stabilizacja finansowa. Warto, żebyś w tym tygodniu zagrał w grę liczbową. A kartą tygodnia jest As buław, więc dostaniesz nową i dostaniesz jakąś świadomość. Przed Wami jest jakiś nowy, bardzo pozytywny początek.
Skorpion. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to uwikłaś się w jakąś relację i na pewno w tym związku będzie się układać tobie. Być może nie będzie to aż tak wielkie uczucie, ale zawsze będziesz w stanie się dogadać, zawsze wam się będzie układać. No i tak naprawdę będziecie wspierać jedno drugiego. Jeśli chodzi o zdrowie, to uważaj, bo możesz mieć właśnie jakieś problemy zdrowotne. Uważaj, żebyś ostro właśnie nie jeździł, zwolnij z gazu, żebyś właśnie nie spowodował jakiejś kolizji. No i jeśli chodzi o pracę, też możesz mieć właśnie jakąś przykrą wiadomość. Możesz się coś przykrego dowiedzieć. A kartą tygodnia jest dziewiątka pucharów. Więc na pewno tydzień będzie poświęcony rodzinie, uczuciom, ale też uważaj, żeby ktoś cię nie obgadywał, żebyś nie popadł na jakieś języki ludzkie. Ryby. Uczucie, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno w waszych związkach będzie się działo i bardzo pozytywnie, pod każdym względem, i w starych związkach, i jakieś problemy, jeśli były do tej pory, to one się zakończą. No i oczywiście osoby samotne w tym tygodniu mają szansę spotkać swoją drugą połowę. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno pokonanie problemów w pracy, wszystko będzie się układać po twojej myśli, ale też uważaj, żebyś nie był oceniany i żeby cię też ktoś w pracy nie obmawiał. A kartą tygodnia jest czwórka buław, więc czeka cię szczęśliwy okres, szczęśliwa rodzina, szczęśliwy związek, szczęście osobiste, no bardzo pozytywny tydzień. Dobiegliśmy do końca naszego horoskopu. Kochani, żegnam się z wami serdecznie. No i oczywiście zapraszam na kolejny odcinek. Do usłyszenia.
Okej. Chyba z tym kotem to.